Jakie były u ciebie takie najbardziej ciężkie momenty?
W Divante myślę, że najcięższy moment był taki, kiedy nasz silnik wzrostu na Polskę przestał działać, czyli my sobie założyliśmy firmę, najpierw w ogóle robiliśmy software do zarządzania wiedzą, to nam nie poszło za bardzo, więc skręciliśmy w stronę e-commerce i to był super strzał i ten e-commerce nam ładnie rósł i w pewnym momencie no, większość takich dużych e-commerce'ów w Polsce my robiliśmy, nie? Jakieś tam, wiesz, LPP i tym podobne, naprawdę potężne, potężne e-commerce'y. Te nożyce takie, które były na rynku wtedy, to był taki właśnie czas 16, 17, czyli wiesz, mnóstwo podgryzających cię małych konkurentów, rosnące stawki, po których kupujesz czas programistów i z drugiej strony sufit u klientów, że my więcej nie możemy zapłacić. I ta rentowność nam zaczęła spadać. I to było, wiesz, taki powiedzmy prawie cały rok, gdzie bardzo mało rzeczy byliśmy w stanie sprzedawać.